Siemano, dzisiaj przedstawię Ci czterostopniowy system sprzedażowy dla trenerów personalnych. Od telefonu do podpisania umowy. Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Mateusz Siwiński, pomagam trenerom personalnym i właścicielom studiów treningowych pozyskiwać klientów do ich biznesu. Zacznijmy od pierwszego elementu, którym jest reklama na leady, później jest formularz, później jest rozmowa telefoniczna i konsultacja. Już nagrałem wcześniej poprzedni odcinek, omawiając dokładnie ten sam schemat, natomiast nie był tak konkretny jak ten, tak szczegółowy jak ten. Postaram się właśnie tutaj maksymalnie wyczerpać temat. Czyli pierwsza rzecz, reklama na leady Meta. Czyli Twój system rozpoczyna się od reklam na platformach Meta. Facebook, Instagram, które również stosuję u klientów, moich tutaj trenerów, którymi, którym pozyskuję klientów. Twoje reklamy Meta pozwalają Ci targetować, czyli docierać do osób według lokalizacji, wieku, zainteresowań i zachowań online. No i też te jakby reklamy na Meta są takimi najlepszymi, najle- najszybszymi, żeby sprawdzić, czy Twoja kreacja działa. No po prostu mają najlepsze algorytmy, jeśli chodzi o takie krótkoterminowe działanie. Możesz tworzyć różne formaty, wideo, karuzele, zdjęcia, obrazki, jakieś teksty, na przykład właśnie w Canvie robić napisy fajne. Także, także polecam sobie przetestować i zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Większość potencjalnych klientów siedzi właśnie... Większość potencjalnych klientów śledzi trenera w mediach społecznościowych przez jakiś czas, przez ogólnie no, parę dni, parę, parę tygodni, zanim podejmie decyzję o współpracy. Reklamy pokazujące autentyczne historie transformacji klientów mają znacznie lepsze wyniki niż reklamy ogólnie promujące treningi. Najlepiej działają reklamy z jasnym komunikatem korzyści, na przykład schudnij pięć kilo w osiem tygodni albo schudnij osiem kilo w osiem tygodni, nie? Zamiast ogólnego zacznij trenować, albo zamiast ogólnych tekstów typu, no nie wiem, plany treningowe, plany dietetyczne i, i tego typu, tego typu shit. Dobrze sprawdzają się też reklamy targetowane na konkretne grupy, na przykład trening dla zapracowanych matek albo trening dla zapracowanych przedsiębiorców. Ewentualnie właśnie też program dla osób po czterdziestce też bardzo fajnie działa, albo po trzydziestce, zależy od tego, kto jest twoją grupą odbiorców i tak dalej, nie? Druga sprawa, formularz kontaktowy. Po zainteresowaniu się reklamą, twój potencjalny klient wypełnia formularz, podając swoje dane kontaktowe. Twój formularz powinien być maksymalnie prosty i składać się z jak najmniej pól, żeby mieć i co najmniej i mieć jak najmniej pytań, chyba że masz dużo zgłoszeń i wolisz poświęcić ich ilość na rzecz jakości kontaktów. No to często właśnie dodanie pytań zwiększa nam koszty za leada, co też trzeba robić w sposób przemyślany i sprawdzić, czy to rzeczywiście ma sens u Ciebie, nie? Kluczowe jest uzyskanie numeru telefonu, gdyż jest to po prostu najwyższy, e, najskuteczniejszy kanał konwersji. Gdy dzwonisz do tej osoby, umawiasz się na trening i wtedy domykasz sprzedaż. Nigdy nie proponujesz tutaj na tej rozmowie telefonicznej sprzedaży od razu, nie? Natomiast zaraz o tym, zaraz o tym bardziej szczegółowo. Im prostszy formularz, tym większa szansa, że zostanie on wypełniony do końca. No bo im mniej tego zaangażowania musi klient włożyć, tym większa szansa, że on po prostu to wypełni. Dodanie krótkiego testimoniala, czyli takiej opinii zadowolonego klienta na końcu formularza znacząco też zwiększa i znacząco też bardziej buduje zaufanie. Czyli na samym końcu formularza możesz dać na przykład linka, przejrzyj opinię moich klientów, nie?
Bardzo fajnie też to działa. Warto dać też informację o tym, co dokładnie stanie się po wypełnieniu formularza. Na przykład zadzwonimy do Ciebie jak najszybciej się da, lub zadzwonimy do Ciebie w ciągu dwudziestu czterech godzin. Mm, także to ważne też, żeby też klient wiedział, co się stanie, jeśli wypełni ten formularz i zostawi do siebie kontakt. Trzecia sprawa to rozmowa telefoniczna, czyli kwalifikacja wstępna. Trzeci etap to Twój kontakt telefoniczny, podczas którego przeprowadzasz wstępną kwalifikację klienta. Czyli najlepiej zadzwonić ogólnie do klienta jak najszybciej od wypełnienia formularza, gdy zainteresowanie jest najwyższe, no bo jakby z czasem to zainteresowanie leci, leci w dół, nie? Także pytasz o cele, motywację i wcześniejsze doświadczenia treningami, identyfikujesz potencjalne przeszkody, czas, lokalizacja i tak dalej. Podkreślasz unikalne korzyści współpracy z właśnie z Tobą. Finalizujesz rozmowę rozpoczęciem zap- finalizujesz rozmowę zaproszeniem na konsultację na siłowni. Płatną lub darmową. Jeśli nie wiesz, jaką wybrać, to też nagrałem na ten temat odcinek, poszukaj sobie na kanale, na pewno znajdziesz. Szybki kontakt po otrzymaniu leada jest kluczowy, bo im dłużej czekasz, tym mniejsza szansa na konwersję, na to, że ktoś zostanie Twoim klientem i na to, że w ogóle się przyjdzie na ten trening pierwszy wdrożeniowy. Profesjonalni trenerzy przeprowadzają rozmowę według schematu, ale dostosowują go do potrzeb rozmówcy. Skutecznym sposobem jest zadawanie pytań o motywacje osobiste, na przykład co spowodowało, że właśnie teraz chcesz zmienić sylwetkę, jak długo to odkładasz i tak dalej, kiedy chcesz to rozwiązać. Kluczem jest słuchanie, nie tylko mówienie. Daj potencjalnemu klientowi przestrzeń do wyrażenia swoich obaw, oczekiwań i powinieneś to właśnie przeprowadzić w taki sposób, żeby klient mówił osiemdziesiąt procent czasu, a ty tylko dwadzieścia procent. Czwarte, czyli konsultacja, już taka jeden na jeden osobista i sprzedaż. Ostatni etap to takie osobiste spotkania, czyli ocena możliwości klienta, przedstawienie oferty, domknięcie sprzedaży, zbicie obiekcji. Czyli Twoja konsultacja powinna odbywać się w profesjonalnym, spokojnym otoczeniu, przykładowo na siłowni. Są też trenerzy, którzy, nie wiem, robią to na przykład w kawiarni i tak dalej. No i tutaj zakładamy, że tutaj konsultacja odbywa się na siłowni. No to od razu oceniasz mobilność, wydolność i aktualną kondycję fizyczną klienta. Przeprowadzasz szczegółowy wywiad o historii treningowej, historii zdrowotnej, historii żywieniowej, żebyś też miał po prostu pole do popisu, jeśli chodzi, żebyś miał po prostu pole do działania, nie? Możliwości więcej. Też musisz lepiej poznać tego swojego, tego swojego klienta, nie? Przedstawiasz jasny plan działania i oczekiwane rezultaty. Prezentujesz różne opcje współpracy, pakiety, częstotliwość, cena i tak dalej. No i pierwsze wrażenie jest kluczowe. Zadbaj o profesjonalny wygląd i przygotowanie miejsca konsultacji. Wykonaj podstawowe testy wydolnościowe i ruchomości. Daj to klientowi poczucie takiego profesjonalnego podejścia. Najlepiej działają dwie opcje cenowe lub dwa różne pakiety, czyli zbyt duży wybór prowadzi do takiej e, braku decyzji po prostu, nie? Pokaż klientowi konkretne efekty, jakie osiągnęli twoi podopieczni, poprzedni podopieczni o podobnym profilu, czyli podobnym, e, czyli podopieczni, którzy byli podobni do tego klienta, który przyszedł do ciebie, nie? No i kluczowe wskaźniki efektywności Twojego systemu to są takie, żeby twój system działał optymalnie, no to warto, żebyś śledził sobie następujące wskaźniki, nie? Koszt pozyskania klient, koszt pozyskania leada, czyli cost per lead, czyli C P L, koszt pozyskania klienta, czyli cost per customer, czyli C P C, ile leadów przekształca się w rozmowy telefoniczne, ile rozmów przekształca się w konsultacje, finalnie ile leadów zostaje twoimi płacącymi klientami i wartość, jaką przynosi ci jeden klient w całym okresie współpracy, czyli L T V, Lifetime Value.
No i dokładnie taki system wprowadzamy u swoich klientów. Jeśli myślisz, że to coś, co mogłoby Ci pomóc, to umów ze mną na darmową konsultację, korzystając z pierwszego linku w opisie. Dzięki bardzo za oglądanie tego filmu, trzymaj się, do następnego.